Cześć drodzy widzowie, zapraszam Was na nowy odcinek z Opola, gdzie inaugurujemy otwarcie najnowocześniejszego i najnowszego stadionu w Polsce. To obiekt, na który miasto Opole czekało aż 3 lata i wreszcie OKS Odra Opole może na nim oficjalnie zagrać spotkanie. Dzisiaj podejmują Magdeburg w meczu towarzyskim. Zapraszam na odcinek. Elo, elo moi drodzy, kochani, witam Was serdecznie, pozdrawiam z Opola. Z Opola, w którym dzisiaj miejscowa Oderka Opole podejmie FC Magdeburg. Będzie to otwarcie i inauguracja, jeśli chodzi o nowy stadion właśnie w Opolu. Jeden z najnowocześniejszych w Europie. 11 600 widzów jest w stanie wejść na ten obiekt. No i udajemy się już właśnie pod ten stadion. Ja dojechałem z Gdańska pociągiem 6 godzin, także trochę się jechało, ale i pospałem, i popracowałem, także jest naprawdę cud miód. No i co? Zapraszam na odcinek, lecimy. A wy razem z nami, turystyka stadionowa on tour. Ogólnie podróż mega, tylko Warsa nie było, a ja przespałem, jak chodził ten pan z wózeczkiem i nie mogłem kawki wypić, ale już mnie zaraz futbol rozbudzi. Byliśmy w ogóle na meczu Magdeburga w jednym z ostatnich vlogów, także dzisiaj znowu Magdeburg, tym razem w formie gościa, tutaj dzisiaj w Opolu, no i zobaczymy, jak to dzisiaj się tutaj rozwinie, no bo ten stadion no ma robić wrażenie, tak słyszałem. Tutaj po wyjściu z dworca taka panorama. Witamy w stolicy polskiej piosenki. Gdzie miasto Opole właśnie tutaj z festiwalu w Opolu słynie. No i że jest właśnie capital city of Polish song. I też dzisiaj przyjezdni z Magdeburga, także no będzie tutaj też obsada gości obecna na nowym stadionie w Opolu. No, a ja sobie stoję w centrum, czekam na transport. Tam ci co zawsze w tle, ale wiemy jak jest. Moi kochani, jesteśmy pod nowym stadionem Odry Opole, jeden z najnowocześniejszych obiektów w Europie. Mówi się o nim w całej Polsce. Przyjeżdża dzisiaj FC Magdeburg, czyli zespół, na którego stadionie już byliśmy jako nasz kanał Turystyka Stadionowa. Zapraszam dzisiaj na otwarcie tego stadionu, no i mam nadzieję, że będzie się działo. Pozdro! Oficjalne zaproszenie wystosowane do mnie, ze względu na to, że moja rodzinka z Opola pochodzi. No i bardzo proszę, Aleksander Mazurkiewicz, czyli ja, i my wjeżdżamy na akredytację. Jest też dostęp do strefy VIP, więc ja dziś jestem VIP. Akredytacja odebrana, kierujemy się na drugie piętro, tam zostanę pokierowany dalej. Dzisiaj jako media, no ale my już wszędzie w Polsce jako media, także lecimy. O, Krzysiu Zalewski też jest, zaprosili, tak.
Muzyków. Dziękujemy serdecznie.
Krzysiu Zalewski, kawał artysty.
Teraz
Ja dziś na akredytacji medialnej, nie na foto, czyli mam tutaj jakby dostęp do prasy, do tego, co widać za mną, komentatorzy, generalnie jakieś takie kwestie żurnalistyczne, dziennikarskie. Także inny trochę typ akredytacji, natomiast bardzo, myślę, ciekawe też przeżycie z takiej perspektywy oglądać otwarcie tego pięknego, nowoczesnego stadionu z wieloma udogodnieniami pod kątem ekologii. No i odpalone ze strony Magdeburga. No i o to chodziło. Komando FC Magdeburg obecni. No i jest oprawa ze strony gospodarzy. 1945, rok założenia, Opolski Klub Sportowy Odra Opole. No nie mogło być inaczej. Oprawka na meczu inauguracyjnym to jest po prostu podstawa. Piłkarze grają, a tutaj trwa show na trybunach. Wysunięta oprawka, tutaj zadymka, po Piro Show. Dron lata, piro odpalone przez kibiców OKS-u. Piro po jednej, po drugiej stronie, także no na trybunach na razie naprawdę doping i spektakle fajne. Bardzo ciekawe i sympatyczne.
Ale ja kretyn, grający przeciwko Dynamo.
Szybkie info o Zgodowiczach. Razem z Odrą Opole obecna dziś Polonia Bytom, jak i Zagłębie Lubin, natomiast z Magdeburgiem Polski Hutnik Kraków, HKS, jest nawet ich flaga. W tym właśnie miejscu. No, mecz towarzyski na razie też bez większych wrażeń na boisku. Na trybunach naprawdę jest na co popatrzeć, jest czego posłuchać, ale na boisku oj, oj, oj. Pierwsza połowa meczu zakończona. Na trybunach mamy naprawdę fajne show, natomiast na boisku, no powiem krótko, padaka. Bądźmy obiektywni. Tak powinny wyglądać inauguracje stadionów. Bardzo ciekawe koncerty, wspaniałych artystów, do tego pokazy, piro, oprawy, jeśli chodzi o kibiców obu drużyn. No i za mną stadion, z którego miasto Opole i Opolszczyzna może być naprawdę dumne, bo jest to niesamowity, modernistyczny obiekt na skalę światową tak naprawdę. Największym sukcesem opolskiej Odry było trzecie miejsce na przełomie lat 63-64, to był właśnie ten sezon. No, do tego jeszcze Puchar Ligi w 77 roku, który już nie istnieje, ale klub z dość sporym fanbase'em, jak widać przyjechały też zgody z Lubina i z Bytomia, no i obecni goście z Magdeburga. Teraz jestem na strefie VIP.
Nagrywa mnie moja kochana siostra Ada. Dziękuję, Ada, za twoją pomoc. Wcinamy sobie trochę cateringu VIP-owskiego. Jest sporo ludzi. Jest też legendarny trener pan Antoni Piechniczek i możesz, Ada, pokazać, jak to wygląda w kuluarach. Nowa Huta, tylko Hutnik. Obecni fani Hutnika z Grodu Kraka. Jest też ze mną moja rodzinka, moja młodsza siostra i mój tata, ojciec urodzony w Opolu. Jak ogólnie dzisiaj wam się tutaj podoba?
Zarąbiście, to jest odcinek specjalny.
1-1! Piękny gol bezpośrednio z rzutu wolnego. Mecz inauguracyjny w Opolu dobiegł końca. Koniec meczu, 1-1. Zainaugurowane otwarcie stadionu w Opolu. Obiekt, który naprawdę warto zobaczyć i przyjechać tu na mecz pierwszej ligi. Stadion już opustoszał, w tle mecz reprezentacji Polski, która aktualnie gra z Litwą. Dziękuję wam bardzo za to, że mogłem to dla was relacjonować. Vlog jest nagrany, ja wjeżdżam na kolacyjkę. Także bardzo miło, bardzo sympatycznie i Opole nocą da się lubić. Kolacyjka, naprawdę warto. Tutaj taki kościółek, tu się pary podobno fotografują. Tutaj element Starego Miasta w Opolu. Jest kameralnie, jest sympatycznie, na spacerek w sam raz, a pogoda rozpieszcza, początek wiosny naprawdę zaskakuje. Drodzy widzowie, jest z nami, tak się składa, wiceprezydent Opola, przy okazji mój wujek. Cześć wujku.
Pozdrawiam serdecznie. Cześć.
Witam serdecznie. Pytanie ode mnie, jako że jesteśmy w Opolu, a ten kanał, mimo że to turystyka stadionowa, to też zawsze staramy się pokazać coś obok. Co ty jako osoba urodzona w Opolu pokazałbyś osobom postronnym, które przyjeżdżają do tego, co jak co nieoczywistego miejsca w Polsce, jeśli chodzi o turystykę?
Wszystkich bardzo zapraszam do naszego miasta. Ono jest znane z tego, że jest stolicą polskiej piosenki, ale to nie tylko. Wczoraj otwieraliśmy stadion, najlepszy stadion w Polsce, najpiękniejszy w chwili obecnej, a na pewno najnowocześniejszy, także zapraszam też na ten nowy punkt na mapie turystycznej. Wspaniałe zoo, starówka, bardzo zabytkowe centrum miasta, jeden z najstarszych Zamków piastowskich, grobów piastowskich, kościoły, katedry. Bardzo dużo historii, ale też dużo nowoczesności. Nowocześnie rozwijające się miasto, park naukowo-technologiczny, firmy globalne, lokalne. Zapraszamy też wspaniałą kuchnię.
Także jak widać, jest co zobaczyć i ogólnie jak się rozwinęło miasto na przestrzeni ostatnich paru lat?
<laughs> Bardzo żeśmy się rozwinęli. Budżet miasta, jeżeli już przechodzimy na takie liczby, wzrósł trzykrotnie w ostatnich kilku latach. Produkcja przemysłowa wzrosła 65%, także jesteśmy jednym z najbardziej dynamicznie rozwijających się miast. Inwestujemy w jakość życia, w edukację, ale też w turystykę i sport.
No i muszę się zapytać ten sport na koniec, jako że jednak zajmujemy się głównie piłką. Wiemy, jaka jest sytuacja Odry w tabeli. Nowy stadion, ale czy Odra utrzyma się w pierwszej lidze?
Utrzyma się i zmierzamy wyżej.
Wszystkiego dobrego, wujku, pozdrawiam. Ten odcinek był też iście wyjątkowy, bo był w nim obecny mój ojciec Aro, także Aro wielki tutaj koneser futbolu. Jak Ci się podobało w rodzinnym mieście, bo tu się urodziłeś?
Tu się urodziłem, wychowałem w Siedlcach, odcinek specjalny Opole Siedlce. Podobało mi się mega otwarcie stadionu, który kibicuję. Wróciłem do rodzinnego miasta z moimi dziećmi, z tobą, z Olkiem i z Adą. Nic tylko się cieszyć. Po prostu piękne w życiu są nie tylko chwile.
Pozdro! Na koniec tego odcinka naleśniczki w centrum Opola. Ja się z Wami żegnam, zapraszam na kolejne relacje i bardzo dziękuję za ten odcinek. Dobrego dnia i spokojnej wiosny Wam życzę.